Witam wszystkich kolegów i koleżanki. Dzisiaj tak nietypowo, bo tak szczerze powiem, nic nie związane z gołębiami, z wynikami i tak dalej. Dzisiaj będzie film troszeczkę, tak powiem szczerze, spowiedź, a pod tytułem tak naprawdę Za grzechy ojca. Co to znaczy? Powiem tak szczerze. Tak jak na ostatnim filmie, ja, jak i również córka Natalia cieszyła się, że będzie hodowczynią sąsiedniego oddziału, tam gdzie kiedyś byłem prezesem i lotowałem tam przez szesnaście lat w tej sekcji. I obecnie lotuje mój rodzony brat, który mieszka po sąsiedzku, i szwagier, który mieszka na sąsiedniej wsi. Także z myślą taką po prostu, że córce będzie miał ktoś pomóc, ktoś nią wdrożyć w ten sport gołębiarski, jeśli chodzi tam na punkcie wkładań. A ja po prostu, wiadomo, będę jej pomagał i większość pracy wykonywał w domu przy gołębiach. Ale niestety nie udało się. Robili sobie takie, można powiedzieć, głosowania, czy przyjąć moją córkę, zaznaczam, nowo wstępującą osobę, która nigdy nie była w związku. Robili głosowanie, czy ją przyjąć, a tylko pod kątem tego, że jest moją córką. No i niestety większość głosów było za tym, żeby ją nie przyjąć. Obdzwoniłem kilku kolegów z tej sekcji, zapytałem się dlaczego. Większość z nich nie potrafiło odpowiedzieć, ewentualnie powiedzieli, że oni byli neutralni, że nim nie przeszkadzało to, żeby córka mogła przyjść. To się zapytam, to skąd się wzięły te głosy większości, żeby córki nie przyjąć nowo wstępującej? Po niecałym tygodniu część z tych kolegów spotkało się na targu w Drzewicy i rozmawiając, i jeden z moich znajomych pytał się to, dlaczego nie przyjęliście Natalii, córki Michała, a oni odpowiedzieli mu za grzechy ojca. Także tytuł jest pod tym kątem i teraz ja, jak na spowiedzi, zapytam się, gdzie są te moje grzechy i powiem, jak to z perspektywy mojej, mojego życia w tej sekcji wyglądało i dlaczego z tą sekcją się rozeszłem.
Ja do tej sekcji zapisałem się w dwutysięcznym roku, jak wyszłem, <coughs> jak wyszłem z wojska na gołębie młode. Sekcja była silną sekcją, nie powiem, że nie, bo było tam około dwudziestu pięciu, siedmiu osób. W najbliższych latach, jak lotowałem tam, yy, powiem tak szczerze, no wyniki nie tylko moje, jak i kolegów pnęły się do góry. W międzyczasie przeszliśmy z oddziału Opoczno, poszliśmy pod oddział Przysucha i po niedługim czasie zostałem prezesem tej sekcji. No co mogę powiedzieć jako prezes? Co ja robiłem, gdzie są te moje grzechy? No wiadomo, każdy się może powiedzieć, że tłumaczy się, że to, że tamto. Starałem się jak mogłem, sekcja prosperowała coraz lepiej, miała swoje lata świetności wtedy, kiedy ja byłem prezesem. Mieliśmy po trzydzieści siedem, to nawet do trzydziestu dziewięciu dochodziło, pamiętam. Kazio Pomykała, świętej pamięci, mój przyjaciel był wtedy skarbnikiem, ja byłem prezesem. Mieliśmy nawet trzydzieści dziewięć osób w sekcji. To był rekord. No co ta sekcja na tamte czasy robiła za mojej kadencji? Przede wszystkim była najmocniejszą sekcją w oddziale. Nie chodzi o, jako, o ilość gołębi czy ilość hodowców, tylko o wyniki. Potrafiło nas być w, w oddziale w pierwszej dziesiątce pięciu, sześciu, a nawet nieraz i siedmiu w pierwszej dziesiątce oddziału z naszej sekcji. Oprócz tego hodowcy indywidualnie wybijali się na, na skalę Polski, bo przede wszystkim miał bardzo dobry, dobre lata team hodowlany, który przez kilka lat prowadził w oddziale za mojej kadencji. Mieli czwartego gołębia Polski na wystawie ogólnopolskiej. Inny kolega miał najlepszego gołębia Polski z jednego roku w C kategorii. No i oprócz tego było wiele, wiele innych sukcesów. Moje grzechy. Moje grzechy są takie, że jak byłem prezesem sekcji, po prostu zgłosiłem do prezesa oddziału, że jeden z hodowców po prostu yy, no, próbował nas oszukiwać. Były przerabiane na gumki, jeszcze jak lotował, były przerabiane coś tam, numery na listach startowo-zegarowych. Oczywiście zgłosili mi to koledzy tego delikwenta, najlepsi, którzy teraz z nim utrzymują znowu super kontakty. Hodowca oczywiście został zgodnie ze statutem, prezes zgłosił do, to do, do komisji I po prostu komisja go ukarała, zawiesiła go na pięć lat. Oprócz tego, co ja robiłem złego albo dobrego. Na pewno można powiedzieć, że starałem się o wszystkie dotacje, jakie tylko można było. Czyli za mojej kadencji, kiedy byłem prezesem sekcji, a jednocześnie członkiem, członkiem, członkiem zarządu oddziału, e, mogę powiedzieć, że wprowadziliśmy dotację do sekcji. I nasza sekcja jako trzecia dostała tą dotację na rozwój. Oprócz tego e, sekcja przez dwa lata z rzędu, jak tylko my wprowadzili e, nagrodowe, było to wtedy pięćset złotych na sekcję, która najlepiej będzie prowadziła zegary, raczej zegary, wszystkie listy, w ogóle zgodnie ze, z, z całym harmonogramem najszybciej się będzie rozliczała, wszystko będzie po prostu, nie będzie do tej sekcji żadnych zastrzeżeń, po prostu taka nagroda. Dwa lata z rzędu nasza sekcja wygrywała te nagrody. Oczywiście to szło na poczet sekcji, mogliśmy się rozwijać i tak dalej. Oprócz tego zainicjowałem współpracę z władzą świecką, czyli w automacie chodzi o burmistrza gminy Drzewica, który po prostu wziął nas pod swoje skrzydła, sponsorował nam różnego rodzaju loty, tak na loty stare, jak i loty młode, były po prostu pod szyldem burmistrza. Oprócz tego sponsorował nam wręcz nawet wyjazdy na wystawę ogólnopolską, gdzie hodowca mógł zabrać żonę lub rodzinę. Autobus był ułatwiony. Co jeszcze mogłem ja dobrego robić do tej sekcji i te moje grzechy? Na pewno weszłem w współpracę z takim doktorem Dąbkiewiczem, którego zapraszałem, był u nas do nas zaproszony na sekcję. Przygotowaliśmy mu, ja jako prezes wraz z zarządem, przygotowaliśmy mu odpowiednie pomieszczenie, gdzie hodowcy mogli za niewielką odpłatą zbadać sobie gołąbki i ewentualnie zakupić po przystępnej cenie promocyjnej środki do wyleczenia tej gołębi, ewentualnie środki wspomagające w, no, w, w trakcie lotów. Kiedy się problemy zaczęły, kryzys można powiedzieć między mną a paroma osobami z sekcji, którzy, powiem tak teraz, mi bardzo wróżą w życiu, jak to się mówi. To było wtedy, kiedy miałem kryzys życiowy swój prywatny, kiedy ja rozstałem się z, ze swoją Wtedy żoną i zostały po, przy mnie pod opieką dla mnie trzy córki. W tym była najmłodsza, która miała roczek, jak to się mówi, w pampersach, a najstarsza szła akurat, miała iść do komunii, jak to się mówi. Ja zwróciłem się do kolegów mojej sekcji, gdzie lotowałem z nimi szesnaście lat, gdzie byłem prezesem, że po prostu muszę sobie troszkę przyfolgować, odpuścić, no bo nie będę w stanie. Musiałem zawiesić działalność, którą miałem na terenie Warszawy, prowadziłem i musiałem wrócić do, do domu. Wiadomo. Było też krucho, wiadomo, i z pieniążkami, no i było też, wiadomo, krucho z czasem, żeby przy tych gołębiach chodzić. W tym samym czasie nałożyło się, że jeszcze mama, która mieszkała razem z nami, yy, umarła. No i tak naprawdę zostałem sam yy, z tymi dziećmi. Wiadomo, próbowałem na wszystkie sposoby. Próbowałem najmować jakieś niańki z całej Polski i próbowałem jakoś to yy, funkcjonować, pracować i przyjmować się po różnych zakładach i w międzyczasie jeszcze robić yy, pracę, jak to się mówi, dorywczą. Było ciężko, ale jakoś sobie z tym radziłem. Yy, Później zostałem zaproszony, oczywiście koledzy z sekcji powiedzieli, że no daj spokój, pomożemy ci, odciążymy cię troszkę obowiązków twoich, przejmiemy i tak dalej. No ale ja wiedziałem, że chyba raczej na, raczej na pewno nie, nie, nie ogarnę tego wszystkiego. No i w międzyczasie jeszcze zostałem zaproszony na spotkanie sekcyjne. Wtedy była taka sekcja Wysokin, gdzie prezes danej sekcji zaprosił mnie na spotkanie, rozdanie nagród jako prezesa sąsiada sekcji. A że się złożyło, że prezes sekcji był ze mną związany trochę rodzinnie, bo to jest szwagra brat, przy luźnej rozmowie powiedział, że jak nie będę sobie mógł poradzić, no to na, żebym przyszedł do nich, do sekcji, to mi po prostu pomogą w niektórych sprawach, bo tam paru hodowców było, z którymi utrzymywałem bardzo bliskie kontakty. To się bardzo nie spodobało moim kolegom z sekcji i zastawili na mnie pułapkę. A pułapka wyglądała tak. Do końca wyborów zostało jeszcze tam, jak to się mówi, za pięć dwunasta. Praktycznie większość hodowców prosiło mnie, namawiało mnie do tego, żebym jeszcze wziął, pociągnął do tego prezesa. Zgodziłem się na to. I to był mój błąd. Dlaczego? To była zastawiona na mnie pułapka. Czyli ja dlaczego pułapka? Dlatego, że leżącego chcieli skopać. Wiadomo, leżącego pod kątem tych moich y, problemów y, rodzinnych, czyli nie miałem głowy praktycznie do niczego i nie zauważyłem, że wpadłem w sieci pułapki. Na wyborach okazało się, że y, będzie jeszcze kontrkandydat. Oczywiście mówią, że tak, żeby to było, tak na papierach lepiej i tak dalej. Wybrali sobie osobę starszą, świętej pamięci już, który uzyskał dziewięćdziesiąt procent głosów. Zostałem już wtedy ośmieszony, poniżony, że po prostu pierwszy lepszy hodowca z sekcji jest bardziej tam szanowany już ode mnie. Dlaczego? Za moje grzechy. Tylko jakie te grzechy? Następna sytuacja, już wiadomo, zrezygnowałem też, już nie chciałem brać ani delegata, no bo jak już po prostu pojechali tak po bandzie ze mną, tak mnie zgnoili, no to niestety ani nie chciałem delega-, delegata, ani nic. No i okazało się, że nadchodzi sezon lotowy. Przy pierwszym locie konkursowym, jak zawsze przyjechaliśmy, przyjeżdżaliśmy na punkt wkładań, była półka, układaliśmy sobie zegary, każdy mniej więcej wiedział, kto jest za kim, w jakiej kolejności. W międzyczasie okazało się, że część klatek nie ma jeszcze wymienionych papierów, bo to po lotach młodych akurat były klatki wyczyszczone i papierów zabrakło. Ja jako mając swoją kabinkę, przyjechałem do domu, po prostu powiedziałem, że ja mam trochę papierów, to przywiozę. Bo kabina oczywiście jak miała przyjechać z gołębiami i zabrać gołąbki, to papier miała dowieźć, bo to był pierwszy lot. Okazało się, że w trakcie kolejności, gdy pan Darek mówi, żebym go przynosił gołębie i dawał zegar, bo jest moja kolej, okazało się, że mojego zegara nie ma na punkcie wkładań. No oczywiście pierwsze początki mówię, no śmiechy, chichy, no każdy sobie te. Ja mówię, no panowie, dobra, przepuściłem tam dwóch, trzech, mówię, dawaj ta, bo przyjedzie w końcu kabina i te całe. Nikt się nie przyznawał, e, oczywiście śmiali mi się w twarz, oczywiście powiedzieli, żebym sobie pojechał do domu, sprawdził, e, zrobiłem to, pojechałem, no sprawdziłem, bo ja u mnie sam zegar był podpięty na półeczce, bo w piątek był trening. Okazało się, że zegara nie ma, przecież wiedziałem, że zegar wziąłem, ja nie, to, że byłem może zakręcony trochę tymi problemami rodzinnymi, ale nie do takiego stopnia. No i przyjechałem i mówię, panowie, macie pół godziny, żeby ten zegar się znalazł, inaczej wzywam policję. Nie z tego powodu, że kogokolwiek imiennie oskarżyłem. Chodziło o to, że tak, na daną chwilę nie miałem ani czasu, żeby się bawić, bo chciałem uczestniczyć w lotach, ani pieniędzy, żeby sobie kupić nowy zegar. No niestety, nikt się nie przyznał, byłem zmuszony do tego, żeby wezwać policję. Oczywiście część kolegów odjechało, zanim policja przyjechała i z tego powodu policja nie mogła od razu stwierdzić i zakończyć danego śledztwa. Śledztwo się musiało toczyć i wszyscy hodowcy, którzy obecnego dnia byli na punkcie wkładań, byli po kolei wzywani yy, na posterunek w, no, w celu składania zeznań. Oczywiście mi też się to nie podobało, bo wielu moich bardzo dobrych przyjaciół, kolegów musiało być wzywanych, ale <clears throat> inaczej nie mogłem postąpić. Doleciałem ten sezon do końca lotów. Nie wiedziałem, komu patrzeć na ręce, komu nie patrzeć na ręce.
I przeszłem do sąsiedniego oddziału, gdzie teraz lotuję. I na tym się praktycznie zakończyła moja współpraca z sekcją Drzewica. Jeszcze później w roku dziewiętnastym, bo to odeszłem w szesnastym roku, w roku dziewiętnastym próbowałem, było mistrzostwo derbów, próbowałem jeszcze zapisać tam córkę do tej sekcji. Ze względu na to, bo było mistrzostwo derbów, tam piętnaście gołąbków, to mówię piętnaście gołąbków, brat jest zapisany, to brat nawet będzie brał na córkę. No już wtedy nie chcieli córki przyjąć. Teraz po czterech latach następnych, gdy córka już jest pełnoletnia, może sama o sobie decydować, może sama, jak to się mówi, yy, poszła na prawo jazdy, może sama sobie jeździć z gołębiami. No niestety też głosują. Tym chyba powinien się zająć zarząd główny. Czy to jest tak wszystko zgodnie z regulaminem, że hodowców ubywa w naszym kraju, a przede wszystkim młodych nie ma. Ale pytam się, jak ma być młody narybek, jeśli młody narybek dostaje taki łomot psychiczny i pod kątem ze względu na grzechy ojca. Także ocencie sami to. Czy względem mojej osoby te osoby, które są, zachowały się wtedy porządnie, tak jak przysługuje, nie wiem, człowieczeństwo, i czy zachowują się względem mnie i moich dzieci teraz w porządku. W międzyczasie osoby, które teraz głosowały za tym, żeby nie przyjąć mojej córki, pomagałem w międzyczasie. Przyjeżdżali do mnie, leki łatwiłem, yy, mieli problemy z różnymi rodzajami nawet antenami, przyjeżdżali, yy, jak to się mówi, pożyczałem na cały sezon swój sprzęt, żeby mogli po prostu lotować. I tydzień przed złożeniem deklaracji przez moją córkę pytałem się tej osoby, czy ma coś przeciwko. Mówi, że nie, że jak najbardziej pomoże. Ja mówię, panie X, to daję panu córkę pod twoje skrzydła i tak dalej. No ale niestety, po co ma córka Pawula wracać? Nie wiem, boją się, że dostaną omłot od mojej córki, bo Pawul jest hodowcą konkretnym, kilkakrotnym, kilkanastokrotnym mistrzem okręgu, ale kilkakrotnym mistrzem okręgu w tym roku. Drodzy koledzy, nie tak to powinno być. Nie tak, bo to dziecko, ta moja córka, chodziła razem do szkoły z waszymi dziećmi, Niektórymi. Być może będzie się jeszcze spotykać z waszymi wnukami jako, nie wiem, nastolatka, czy tam już, czy może razem z twoim wnukiem jednym czy z drugim chodzi do szkoły, czy nawet dwa, można powiedzieć, mieszkania dalej mieszka człowiek, który też głosował przeciwko, ale ten człowiek wkładał tą córkę moją dziesięć lat temu na konia. Ona mówiła na niego wuju. Robiliśmy wszystko razem. I teraz tak się odwdzięczają, ale szczerze mówiąc za co? Ja jestem sam w szoku. Ale z drugiej strony, czego, ja, czego tu można się spodziewać po ludziach? Powiem tylko dwa przykłady. Jeśli jeden z tych ludzi, jeśli ja od wuja Szpinka zakupiłem, jako miałem dziewiętnaście lat gołąb, gołębie, i jeden po prostu gołąb zabłąkał się, poszedł do tego kolegi, ten kolega sobie go obzwyczaił i ten gołąb później, jako wypuścił, zaczął do mnie przychodzić. I co się okazało? Złapałem go, to powiedział, że złapałem jego gołębia. Pod sklepem dorosły facet, trzydzieści parę lat, pobił się z łebkiem, czyli ze mną, do, konkretnie do krwi, w imię tego, bo oskarżył mnie, że ja złapałem jego gołębia. To był gołąb mój, z którego zapłaciłem u świętej pamięci wuja. Następna historia, jak byłem prezesem, darowałem wiele gołębi dla hodowców od nas z sekcji i w tym nawet mistrzom, obecnym wtedy mistrzom. Sprezentowałem dwa gołębie. Co się okazało, że po jednym z tych braci, co dałem w prezencie, był trzeci as na Trix Derby na Słowacji. U mnie brat Gnieździak, jak to się mówi, zginął w lotach tego ojca, co podarowałem, i poprosiłem za rok, żeby mi koledzy pożyczyli na jedne jajka, bo samice jeszcze miałem, chciałem uhodować na wspólny gołębnik. Co usłyszałem? Swojego gołębia chciałem pożyczyć samca na jedne jajka. Nie ma takiej możliwości. To co po tych ludziach się spodziewać? Także, a najgorsze co jest w tym, nie lotuję tam siedem lat. W ciągu tych siedmiu lat przyszli inni hodowcy i słuchają na mnie takich bzdur, co jest to nieprawdą. Dlatego teraz dla wszystkich młodych hodowców i kolegów moich, bo tam nie wszyscy są tacy. Są i bardzo dobrzy hodowcy, bardzo fajni ludzie. Żeby miały jaja powiedzieć, że to kłamstwo, to co kurwa gadają na mój temat. A te osoby, które przyszły młode, nikt nie słuchają takich pomówień. Że co? Że ja miałem sobie sam zegar ukraść? Ja mam przepraszać? Oni oczekują ode mnie, że ja mam przeprosić. Ale za co mam przeprosić? Za to, że mi ktoś zegar zwinął z sekcji? Jeśli ten zegar by się znalazł, to ja bym wszystkich przeprosił. Jeśli by mi wskazały, że ten wziął zegar, Tego bym udupił, a wszystkich po kolei bym przeprosił. Także nie oczekujcie ode mnie przeprosin, bo przeprosin nie będzie. A młodych hodowców, którzy zapisali się po tym czasie, ewentualnie którzy mają ochotę się zapisać, lub porządnych ludzi, które w tej sekcji są, zapraszam do współpracy ze mną. Pomogę Wam. Pomogę Wam w produktach, co można sobie kupić, jak prowadzić tą hodowlę. Bo przyszłościowo mam nadzieję, że razem zbudujemy coś pięknego. Bo mój kontakt z władzą świecką, czyli burmistrzem i pozostałymi, nadal jest na bardzo dobrej drodze i osoby, które uważają, że to dzięki nim biorą sobie zasługi współpracy z burmistrzem, że to tylko oni to załatwili, to są w błędzie. Bo ja to wszystko zainicjowałem. To ja chodziłem co roku przez cztery lata na zebrania sprawozdawcze. Co my robili? Razem siedziałem wspólnie z wszystkimi prezesami z kółek łowieckich, rybackich, yy, gospodyń wiejskich i tak dalej. Każdy z nas opomawiał, jakie coś my plany wykonali, jakie my mieli, co my wykonali i jakie mamy plany na przyszły rok. To ja, ja siadałem tam jako pierwszy, ja rozmawiałem i za to dziękuję. Dziękuję dobrym ludziom, dziękuję władzy świeckiej, czyli burmistrzowi, bo mamy dobrego burmistrza. Szanujmy go, bo możemy mieć gorszego. A oprócz tego, jak powiedziałem, życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych świąt. A osoby, które mnie tak oczerniają i narażają moje dzieci na nieprzyjemności, powiem tylko jedno. Nie podchodźcie do mnie, nie udawajcie miłych, bo ja powiem tak szczerze, róbcie tak, jakbyście mnie nie znali. Miłych świąt i nowego roku.